Jeśli masz problem z za ciasnym płaszczem na linii ramion, w tym miejscu, tak jak widzisz na zdjęciu, guziki się lekko rozchylają, ponieważ płaszcz tylko w tym miejscu jest za ciasny. Cały płaszcz w obwodzie, w obwodzie klatki piersiowej, w pasie jest jak najbardziej dobry. W takim płaszczu za, za zbyt wiele nie da się zrobić, chodzi o zewnętrznie, nie da się tutaj gdzieś dosztukować materiału, chociaż oczywiście można by, ale to by po prostu zepsuło cały efekt. Chcę Ci pokazać, co można zrobić z takim płaszczem, żeby dać sobie chociaż kilka centymetrów więcej w klatce piersiowej. Zostań ze mną. Jaki mam plan na poszerzenie tego płaszcza? Tak, żeby dla mężczyzny, który będzie to nosił, płaszcz byłby komfortowy, mógłby się czuć swobodnie. W tym miejscu, tutaj gdzie są guziki, doszyję listwę, która będzie po zapięciu się guzików będzie na styk, także tej listwy nie będzie widać, jak płaszcz będzie zapięty. Problem jest taki z takimi materiałami płaszczowymi, nawet czarnym kolorem, że czarny do czarnego bardzo trudno dobrać, ponieważ takie kolory, tak samo jak biały, tak samo i czarny, ma różne odcienie, od ciepłego, poprzez zimne, zgaszone. Każdy jest inny, tak samo rodzaj materiału w zależności od włókna. Jak jest płaszcz z dodatkiem kaszmiru, ma lekki, lekki taki połysk, wygląda zupełnie inaczej. Ale tutaj w związku z tym, że to będzie pod guzikami, dobrałam inny wełniany materiał. Udało mi się dobrać całkiem podobny materiał. Trzeba będzie go przed wykrojeniem usztywnić, podkleić. Jest jeszcze inne rozwiązanie. Gdyby płaszczyk był za długi, zawsze można obciąć z dołu dziesięć centymetrów materiał z dołu wykorzystać na tą listwę poszerzającą. Tutaj długość jest dobra, trzeba było kupić dodatkowy materiał. Płaszcz już jest poszerzony. Jak widzisz, to nie jest, to nie jest takie poszerzenie, że możesz otrzymać bardzo dużo centymetrów. Poszerzamy tylko tak, żeby nie było to widoczne. Tak jak wspominałam, została tutaj doszyta listwa około kilku centymetrów i po zapięciu guzików krawędź tego przodu, bo to jest płaszcz męski, Jest na styk z tym przodem drugim, więc ta listwa jest niewidoczna. I po przyszyciu, przy, przyszyciu guzików to się tak zapina, że tej listwy nie widać, więc tylko jak płaszcz jest rozpięty, widoczna jest ta listwa. Ta listwa nie jest jakoś tak rażąca, że ten, ta poprawka czymś bardzo razi, że ona jakoś nie pasuje. Tym bardziej, że udało mi się dobrać materiał bardzo podobny, wełniany, czarny materiał, który pasuje do tego płaszcza, bo tak jak mówiłam na początku, mężczyzna miał tutaj na wysokości ramion, na tej wysokości ten płaszcz był za wąski. Tutaj pod pachami w obwodzie był w porządku. Teraz będzie, ogólnie będzie, cały będzie luźniejszy, no bo nie dało mi się tylko wstawić małego kawałeczka, bo ten płaszcz ma taki prosty, klasyczny krój. Wszystko trzeba dopasować do, do stylistyki ubrania. Jeżeli chcesz się nauczyć takiego usługowego y, przerabiania ubrań, poprawiania ubrań, bo to nie jest jakaś ujma na honorze krawca czy krawcowej, że zajmuje się przeróbkami. To nie jest tylko podkładanie nogawek, chociaż jest niezbędne, bo jak zawsze mówię, każdy centymetr w krawiectwie się liczy i w tym, czy wyglądamy dobrze, czy nie. Tylko żeby ładnie to wyglądało, równo wyglądało, schludnie, żeby dobrać, żeby wymyślić koncepcję na poszerzenie, co można zrobić, co nie. Więc to takie krawiectwo i takie osoby, które świadczą takie usługi przeróbek ubrań, też są, też są bardzo potrzebne na rynku zawodowym i świadczenia usług krawieckich. Więc jeśli chcesz się nauczyć takich rzeczy o, o poszerzaniu ubrań, napisałam już dwa e-booki, jeden o podstawowych zasa- zasadach poszerzania ogólnie ubrań, drugi, najnowszy, jest o poszerzaniu spodni, spodni typu casualowych, takich jeansowych. Interesuje Cię ta tematyka, jeżeli chcesz doskonalić swoje umiejętności, zapraszam do mojego sklepu internetowego. Przeczytaj, zobacz o czym, jaka jest tematyka. Jeżeli chcesz doskonalić swoje umiejętności albo chcesz się uczyć takich przeróbek krawieckich, później świadczyć usługi krawieckie na wysokim poziomie, to zapraszam. Link do tych e-booków i do mojego sklepu znajdziesz w opisie do tego filmu. A tutaj płaszcz jest gotowy, nadal wygląda elegancko. Tutaj jak widzisz, wszystko jest na gładko. Z jednej i z drugiej strony jest taki sam pasek wełniany. Niestety teraz, jeżeli chodzi o zakup materiału, Minimalna ilość, którą można kupić w sklepach, teraz wszystkie w większości sklepy robią podobnie jak sklepy internetowe. Minimalna ilość zakupu to jest pół metra. Tutaj starczyło, wystarczyłoby może dwadzieścia centymetrów, musiałam kupić pół metra, ale na pewno to się w pracowni krawieckiej to się na pewno przyda. Jeżeli interesujesz się poprawkami krawieckimi na własne potrzeby, na potrzeby własnej rodziny, więc zawsze tych różnych kawałków materiałów się gromadzi, są <laughs> duże kartony, ale później jak coś trzeba, to masz cały zasób, nie musisz biec do sklepu i kupować nowego materiału. Mężczyzna, który będzie to nosił, będzie miał większy komfort ruchów, bo tak naprawdę pamiętaj, jeżeli robisz coś dla klienta, niech nie stoi przed lusterkiem prosto i okej, może być. On musi być w ruchu. Jeżeli masz jakieś pytania, sugestie, z czym się zmagasz, zostaw w komentarzu. Jeżeli ten film, krótka inspiracja dotycząca poszerzania płaszcza była dla Ciebie ciekawa, przydatna, było to dla Ciebie coś nowego, że tak można zrobić, daj mi znać. Jeżeli potrzebujesz konsultacji krawieckich, szerokiego zakresu krawiectwa, odzieży, sklepów internetowych, opisów, wymiarowania prawidłowego, albo potrzebujesz indywidualnej lekcji szycia, niezależnie na jakim jesteś poziomie, a jesteś z Warszawy, więc zapraszam. A konsultacji krawieckich udzielam również online, więc gdzie jesteś, w Polsce, za granicą, nie ma to znaczenia, <laughs> ważny jest tylko internet. Więc do następnego razu. Cześć!